Władze Jeleniej Góry wzorem innych polskich miejscowości ograniczają koszenie miejskich trawników. I nie jest to związane z finansami, a z ekologią, bo dłuższe trawy zatrzymują więcej wilgoci oraz są doskonałym miejscem bytowania dla drobnej zwierzyny oraz pszczół. Dlatego zdecydowano się kosić trawniki tylko w centrum, na placach zabaw oraz przy skrzyżowaniach. Co o tym sądzą mieszkańcy i turyści Jeleniej Góry? Sprawdzimy to w Głosie ulicy.
Teraz jest wiosna i akurat nie taka, że pada, więc nie wiem, no było kilka lat suchych i myślę, że to wszystko jest po prostu jakiś naturalny proces, że raz pada, raz nie. I czy człowiek jest w stanie walczyć w ogóle z <laughs> klimatem?
Rozumiem, ale pana zdaniem to dobry pomysł, że nie wszystkie trawniki, a raczej większość trawników miejskich nie jest koszona?
No, dobry.
Kiedy teraz te ostatnie lata są bardzo suche, no akurat ten mamy wilgotny, ale potrzebne jest jednak, żeby część trawników została tam, gdzie to nie przeszkadza. Przy drogach na pewno, przy chodnikach na pewno y, trzeba kosić, ale inne zostawić, bo przecież jeżeli wszyscy słyszą i wiedzą, że fotosynteza polega na tym, że promienie słoneczne rozbija zieleń, tlen zostaje dla nas, a węgiel idzie do, do ziemi. I proszę pana, dlatego ktoś dobrą decyzję podejmuje, żeby część trawników, gdzie to możliwe, zostawiać. Bo dla nas, pewnie, że gdzieś to, jeżeli to brzydko wygląda, to trzeba. Ale w tym układzie myślę, że tam, gdzie trzeba to kosić, widzę, tu jest, tu dobrze. Ale są miejsca, gdzie nie potrzeba kosić w ogóle i trzeba zostawić, żeby po pierwsze trochę było ozdoby, a ponadto zieleń dla nas jest potrzebna.
Było do tej pory.
No jak koszą, no to niech wszystko koszą już.
Czyli powinni wszystko kosić.
Tak.
Ale co, ładniej to wygląda pani zdaniem?
Pewnie. Tak, tak uważam.
No nie zauważyłam, powiem szczerze, ale jak najbardziej jestem za tym, żeby kosić trawniki, żeby estetycznie to ładnie wyglądało.
Bardzo dobry.
Nie powinny być bardziej przystrzyżone w, w innych miejscach, na przykład przy drodze w większej ilości?
Myślę, że nie. Myślę, myślę, że ekologia jest ważniejsza.
Czyli ekologia tutaj na pierwszym miejscu.
No i to bardziej naturalnie wygląda.
Tak? Zgadzasz się?
Tak.
No dłuższa trawa, więcej y, szans na to, że będą kleszcze, bo one się też przenoszą już do miasta.
No tak, jak najbardziej.
No jak na miasto to powinno być to utrzymane, wygląda to niestety niechlujnie.
Ja zauważyłam i miałam dzwonić właśnie do urzędu, dlaczego są niekoszone.
No to chodzi o ekologię.
Bo jestem mieszkanką Jeleniej Góry i się wstydzę.
Czyli pani zdaniem te trawniki powinny być koszone?
No ja tak uważam, ale ponoć niekoszone są dlatego, że powinny być takie trawy, bo zatrzymuje to wodę. Tam są kwiaty, tam są zwierzęta, pszczółki, ślimaczki.
Zwierzęta małe, pszczoły. I co pani myśli? Co jest ważniejsze, ekologia czy jednak estetyka?
No nie wiem, ja lubię czysto, więc chyba estetyka.
Zdania w dzisiejszej sondzie były mocno podzielone, a co państwo sądzą na ten temat? Prosimy o komentarze.